Witam Was. Dzisiaj troszeczkę jeszcze do książki, ponieważ mieliście tam jeszcze parę pytań, dlatego chciałem Wam jeszcze na to dzisiaj troszeczkę odpowiedzieć. Książka jest już praktycznie do zdobycia. Jest to książka w formie elektronicznej, czyli P D F, który Wam wysyłamy. Jeżeli ktoś chce z tego skorzystać, wystarczy wesprzeć nasz kanał, ponieważ ta książka jest praktycznie nagrodą za to, że ktoś wesprze kanał. Taki wyraz wdzięczności dostanie po prostu tą książkę, po to, żeby jak najwięcej z Was mogło skorzystać po prostu z tej książki, żeby jak najwięcej ta wiedza się rozeszła, ponieważ to był nasz główny cel. Nie chodziło nam o to, żeby tutaj zrobić nie wiadomo jaką wysoką cenę i żeby sobie nikt praktycznie nie mógł pozwolić na to. Czasy są jakie są. Wiele osób po prostu nie ma za bardzo pieniędzy na nic, bo tak niestety nasz kraj został wprowadzony w taki stan. Więc po prostu my też zeszliśmy z tym jak najniżej się dało po prostu, żeby to było. Książka wygląda po wydrukowaniu tak, czyli jest naprawdę, jak widzicie, bardzo obszerna, jest tego naprawdę sporo. Każdy może to sobie samemu w domu z tego wydrukować. Może kogoś poprosić o wydrukowanie, ewentualnie gdzieś zanieść do wydrukowania. Możecie to sobie też na jakiś U S B stick zładować, na kartę pamięci, gdziekolwiek byście chcieli, żeby to po prostu mieć. Najpewniej jest to po prostu wydrukować, bo nie daj Boże kiedyś nam by odcięli internet, czy wyłączyli prąd, będzie problem. Dlatego najlepiej mieć to po prostu tak o wydrukowane, żeby to było. Tą książkę zajęło nam półtorej roku, żeby ją złożyć całą do kupy. Także naprawdę było to bardzo, bardzo dużo czasu. Ja ją po prostu napisałem, później ją lekko skorygowałem, następnie moja mama wzięła ją całkowicie do korekcji. Tamte on, en, składnie całe zdań musiała układać, ponieważ ja bardzo często operuję językiem holenderskim czy niemieckim i jest taki problem u mnie, że jak piszę, to mi się czasami zamieniają zdania kolejnością, jak gdyby wyrazy w zdaniu kolejnością, tak. I nie brzmi to dokładnie tak, jak ma być, ponieważ jak przekładam z innych języków na polski, to mi później już też to się źle układa gramatycznie, ponieważ za dużo obcuję w innych językach. W wymowie jeszcze to idzie, ale jak piszę, to się sam na tym niestety łapię, że zdania niekiedy są wyrazy pomieszane i jest później wielki problem z tym. Także ona to musiała wszystko robić. Sprawdzała ją trzy razy, tę książkę gramatycznie przeleciała.
żeby wszystko było ok. Jeżeli jeszcze gdzieś tam jakieś on, n, przecinki i takie inne rzeczy nie będą się zgadzać, to będziecie musieli nam wybaczyć, ale niestety po prostu no, żywemu może się to zdarzyć. My daliśmy nasze sto procent, że tak można powiedzieć, żeby to było wszystko tak, jak było. Nie udało nam się niestety załatwić jakiegoś wydawnictwa, które by to wydało i po prostu już też nie było czasu na to, żeby dalej szukać tutaj jakiegoś wydawnictwa wydawać, ponieważ chcieliśmy to, żeby to jak najszybciej teraz wyszło w tym okresie, żeby każdy z Was po prostu mógł mieć dostęp do tej wiedzy i żeby mógł tutaj z tego korzystać jak najszybciej, ponieważ czasy są jakie są. Jest on specjalny rozdział też na te czasy poświęcony. Niektórych z tych filmów, na których to było oparte, już ich też po prostu tutaj nie ma, ponieważ zostały skasowane. No niestety tak to po prostu już jest. Także tutaj macie też wszystko zawarte w tej książce. To jest książka praktycznie, która się wielu osobom może przydać. Postaramy się, jak życie pozwoli, zrobić jeszcze może i następną część. Nie wiem, na razie nie jest nawet jeszcze zaczęta, chociaż powiem Wam, że spokojnie na drugą część byłoby materiału pewnie, ponieważ mam jeszcze masę w rozsypce materiału tu i tam leżeć, który można było poskładać i już by była na pewno druga część tego, ale na ten moment ja czasowo nie wydalam, ponieważ następna kwestia, ja to muszę wszystko ręcznie przepisywać, te maile, które przychodzą, ponieważ ja jestem starej daty, inaczej nie umiem, czyli po prostu mi to przychodzi. Aż mam niebieski palec tutaj, od tego cały odbity, bo aż mi się od pióra odbiło dzisiaj od pisania tego wszystkiego, także muszę to niestety pisać, a następnie później muszę to wszystko przepisywać do maila. Nie mamy jakiegoś automatycznego systemu, jak mają jakieś sklepy i tak dalej, że to same się odpowiada. Nie mamy takiego czegoś, my to musimy wszystko ręcznie robić. Także maksymalnie do dwóch dni powinniście dostać wiadomość z linkiem do książki czy do szkolenia. Jeżeli teraz byście nie dostali do dwóch dni, to piszcie tutaj na maila szaman dwudziestego pierwszego wieku małpa gmail kropka com. To jest nasz e-mail, że po prostu nie dostaliście, ponieważ jest parę opcji teraz. Pierwsza opcja, bo już było parę osób, które nie dały maila wcale. E-mail był źle napisany, czegoś brakowało, nie da rady wysłać, albo go po prostu wcale nie było, albo czasami gdzieś ląduje w spamie. Różne rzeczy się dzieją, ponieważ sami mi donosicie, że też i do spamu lądują wasze wiadomości. Niekiedy ktoś coś przelał przez PayPala, podał maila A u mnie tego maila nie było, co później wysłałem screenshota tej osobie i ona była zdziwiona, bo ona mi wysłała swojego screenshota i u niej w tym e-mail widocznie był, wszystko, bo było widać, że go podała, ale u mnie go nie było w tym, co ja dostałem, także gdzieś u mnie po prostu wyparował po drodze i też nie mogłem wtedy wysłać tego. Także jeżeli do dwóch dni nie będziecie mieli szkolenia, czy książki, czy czegokolwiek, piszcie po prostu tutaj, ponieważ ja staram się to na bieżąco wysyłać, chociaż może być, że się po prostu kiedy, któryś dzień nie uda, ponieważ ja jeszcze robię i filmy, i komentarze, i e-maile, no i wszystko naraz, nie? No i w pewnym momencie może mnie to przerosnąć tutaj z tym wszystkim, także bądźcie też troszeczkę wyrozumiali, ale myślę, że do dwóch dni na pewno powinienem się wyrabiać. Jak nie dojdzie, to wtedy piszcie na maila i będziemy działać. Znaczy, że gdzieś zaginął w akcji. Czasami wasze maile też mi przychodzą do spamu i później też mam problem z tym wszystkim, ponieważ też tam codziennie nie zaglądam. No i to też jest taka lipa troszeczkę z tym wszystkim. Dobra, także tak to wygląda. Taka książeczka. Po wydrukowaniu. Wszystkie szczegóły dodatkowo macie jeszcze w opisie. Tak jak pisaliście już, że Wam się bardzo fajnie czyta, że czytacie ją płynnie, nie zawiesza się to i to też na tym nam zależało i bardzo się cieszę z tego powodu, że udało mi się ten cel osiągnąć, żeby to nie była taka kolejna ociosana książka, która będzie leżeć tylko i wyłącznie w regale i jak tam coś komuś będzie, to później będzie sięgać po prostu do tej książki. Nie, mi chodziło o to, żebyście to po prostu miło się Wam czytało, żeby to szło fajnie, żeby wszyscy po prostu mieli uciechę czytając to i z tego, co już raportujecie, to udało mi się ten cel osiągnąć, ponieważ tak jak wiecie, jest to napisane w formie opowiadania, a wiadomo, jak opowiadanie jest fajne, to się fajnie czyta i później zostaje też i dużo wiedzy w głowie z tego wszystkiego, także to mnie akurat bardzo, bardzo cieszy z tego wszystkiego. Dobra, myślę, że na razie na ten moment wszystkie kwestie chyba poruszyłem, które chciałem, tylko jeszcze pytaliście o drukarkę, także jeszcze Wam drukarkę pokażę, jaką ja mam, ponieważ jest to bardzo oszczędna drukarka. To nie jest jakaś reklama, nie mam powiązania z tą firmą, <laughs> żeby nie było, ale i tak to będę musieć pewnie odhaczyć w tym filmie, że jest promocja, no bo już coś będę pokazywać, także będę musiał odhaczyć. Ale ja tutaj potrafię do pięciu tysięcy stron drukować na jednym tuszu za jakieś czterdzieści złotych chyba z groszami, on kosztuje czarny do tego, a kolorowe, nie wiem, chyba też gdzieś koło czterdziestu są oryginały i też producent mówi koło pięciu tysięcy stron. Ja wydrukowałem już bardzo dużo i jeszcze nie musiałem ani razu tuszu zmieniać, jak na razie odkąd my mamy. Także rzeczywiście jest bardzo, bardzo oszczędna.
Dobra, to jest ten model, to jest po prostu drukarka Brother i tutaj jest numer D C P, D C P myślnik T pięćset dziesięć W, który ja mam. To jest model bezprzewodowy, który jest, ma też skaner tutaj w środku, także no jest kolorowa. Tutaj się ładuje tusze, trochę zakurzona. Także mówię Wam, naprawdę jest jak na razie bardzo, bardzo oszczędna, jeżeli chodzi o to. Udało mi się sprawdzić. No jest troszeczkę droższa w zakupie, ale naprawdę się zwraca, widzę po cenach tuszu. Warto, warto po prostu mieć takie coś już, jak się dużo drukuje ktoś, to to jest akurat według mnie bardzo dobry pomysł. Ja używam oryginalnych tuszów, wiem, że jeszcze są nieoryginalne, które jeszcze są tańsze do tego, ale ja wolę używa-, oryginalne używać, bo nie chcę po prostu jej znowu zajechać, a z tego co czytałem też i innych opinii, to naprawdę potrafi bardzo dużo drukować, także jest naprawdę dobry sprzęt, także my jej już używamy troszeczkę czasu, także jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. I przede wszystkim nie śmierdzi, bo kiedyś mieliśmy taką laserową i ta po prostu jak się coś drukowało, to cały pokój śmierdział taką chemią, a tutaj nic nie czuję po prostu. Dobra, moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o to, także kończę tutaj. Tyle na dziś, pozdrawiam Was. I jak chcecie książkę, to czytajcie opis, rozwińcie sobie opis tutaj pod filmem, wszystkie informacje macie tam zawarte na dole. Trzymajcie się, hej!